Siemanko widzowie, z tej strony Szymoniasty i gramy sobie w Ghost of Tsushima. Jak oglądaliście poprzedni odcinek, wiecie, że jesteśmy koło posiadłości Mongołów. Gospody. E, więc sobie ją e, przyjmiemy. Wiecie, o co chodzi. E, muszę sobie przypomnieć sterowania. No tak, bo jeszcze tej umiejętności nie mam. Szkoda. Z prowokacji bym ich chciał wziąć. Ma tutaj prowokację?
Tchórzycie?
Dobra, jest. Więc gruby na początek, gruby na początek. Dobra. Sobie przyjmiemy, tak jak mówiłem. Tylko tak się kontrolowało, dobra. Gdzie są kolejni?
Dzięki ci.
Uratowaliśmy kogoś. Już jest wszystko? Jeszcze nie. Gdzie są kolejni? A, zapomniałam. Już nie mogę tego kontrolować. Trochę was dłużej, jeszcze kapitan idzie. Kurde. Okej. Postawa wody za niedługo będzie odblokowana. Musimy się podleczyć.
To było niezłe. I trochę szybkie. Więc sobie jeszcze poszukamy niektórych rzeczy. Jakichś artefaktów czy coś. Żelazo. Zapasy.
To Juna.
Inne jest blisko. Ale najpierw sobie jeszcze tutaj pozwiedzajmy. Wiem, że niektórych to może nie interesować, ale też czasami trzeba takie rzeczy zrobić. Dobra, tędy się schodzi. Ja nie chcę schodzić. Tutaj już byłem. Może na górze coś będzie. O! Mongolskie artefakty. Tutaj jest len. Ale widzowie, muszę coś zobaczyć. Mam tylko zniszczoną zbroję, dobra. Możemy już sobie iść do Juny. W takim razie. A nie to, to. Tą stronę.
To Juna.
Jin, znalazłeś mnie.
Dobrze sobie poradziłaś.
Powinnam go była usłyszeć. Dałam się podejść. Ci ludzie widzieli, jak Mongołowie prowadzą więźniów w górę rzeki. Był z nimi kowal.
Twój brat?
Chyba tak. Zabierali go do obozu w pobliżu przesmyku Kaneda.
Znam to miejsce.
I w taki sposób odblokowujemy pierwszą misję Kodeks Wojownika.
Znalazłeś samurajów do pomocy w ratunku?
Jeszcze nie. Wciąż poszukuję.
Na pewno szybko kogoś znajdziesz. Taka ci pomoże, gdy go uratujemy.
Trochę daleko jest.
To niesamowite, że wkrótce go zobaczę.
To szczęście, że cię ma.
Mógłby się nie zgodzić.
Heh. Od tego ma się rodzeństwo.
A co z tobą? Masz braci albo siostry?
Pan Shimura to moja jedyna rodzina.
Gdzie coś było.
Co zrobisz, gdy go uwolnimy?
Odetchnę, bo wtedy będzie dla wyspy nadzieja.
Naprawdę w to wierzysz?
Widziałem, jak wychodzi cało z beznadziejnych sytuacji. A jak już uwolnisz brata? Co wtedy?
Szczerze, nie miałam czasu się zastanowić. Nieźle jeździsz. Jak twoje rany?
Goją się. Twoje bandaże zdały egzamin.
Nie zdradzasz zbytnio emocji, co?
Hm. Chyba masz rację. Wuj nauczył mnie, że samuraj panuje nad emocjami, tak samo jak nad koniem i mieczem.
To musi być ciężkie życie.
Nie powinno być łatwe. W pobliżu jest miejsce, z którego widać rzekę.
Stamtąd wypatrzymy obóz wroga.
No, okej. Zaklinowałam się przez chwilę.
Oto i obóz. Ciężko będzie tam wejść.
Mongołowie wznieśli go w kilka dni. Na pewno da się tam dostać. Zobaczmy.
Musimy dotrzeć do Taki, nie narażając go.
Znajdziemy bezpieczną drogę. Możemy wejść po skałach tędy.
Strażnicy raczej usłyszą, jeśli je poruszymy.
Umocnienia z tyłu są potężne. Przedni mur jest wciąż w budowie.
Może da się wejść.
I w taki sposób znaleźliśmy wejście.
Poszukamy dziury w ścianie. Wślizgniemy się.
I zaatakujemy Mongołów znienacka.
Jeśli coś pójdzie nie tak, zabiją więźniów. Są do tego zdolni. Musimy działać w ukryciu.
Jak złodzieje.
No i co z tego?
Przed samurajami tą wyspą władali przestępcy. Zmieniliśmy to, zapanował tu ład i powszechna sprawiedliwość. Kodeks honorowy mówi nam, jak żyć, a czasem też, jak umierać. Wojownicy jak mój ojciec chcieli zapewnić nam bezpieczny dom.
Również tego chcę. Ale musimy stawić opór.
Obiecałem wujowi, że nie złamię kodeksu.
To go nagnij. Ocal moją rodzinę. I to, co zostało z twojej.
Podejdźmy bliżej i rozejrzyjmy się.
Poczekajmy, aż się ściemni.
Chodźmy.
No i idziemy. Ogólnie to jest pierwsza mi...
Taka wiele przeszedł. Nawet przed inwazją.
Ale byłaś przy nim.
Ktoś musiał. Nie cierpiał, kiedy kradłam, ale inaczej umarlibyśmy z głodu. Nie miałam wyboru.
Ja też nie wybrałem życia samuraja. Ale teraz muszę działać niezgodnie z instynktem, kodeksem.
Lepsze to niż śmierć z ręki Mongołów. Musimy stawić opór. Nieważne jak.
Nie wiem, co to było, widzowie, przed chwilą, ale no... Coś się pojawiło.
Tędy. Jeśli nas zobaczą, zabiją więźniów.
Więc lepiej bądźmy cicho. I poderżnijmy im gardła.
Co było brutalne. Bardzo.
Co myślisz, Dzinie?
Niedźwiedź kuleje. Zraniłeś go strzałą.
Ranne zwierzę jest najgroźniejsze. Zachowaj czujność.
Tak, wuju.
Idź jego tropem.
I przenosimy się,
Od kiedy żyją tu niedźwiedzie?
Nie żyją, ale część uciekła przed walkami w Yarikawie.
To przez buntowników. Powinniśmy nakarmić nimi to zwierzę.
Nie jesteśmy barbarzyńcami.
tak jak mówiłem, przenosimy się znowu do snów naszego głównego bohatera, gdzie jeszcze był wtedy z panem Shimurą.
Tu się zatoczył. Umiera?
Nie, ale jesteśmy blisko.
Gonimy rannego niedźwiedzia.
Bądź gotów, Dzinie.
Tak, wuju. Jeżeli żyje, będę mógł strzelić?
Dowiedź, że panujesz nad emocjami, a wtedy...
Mało co widzę, bo słońce bardzo razi.
Czy...
Mamy go!
Ostrożnie, może jeszcze dychać. Ta strzała nie powinna go zabić.
Spójrz, wuju. Ma ranę na boku. Nie od strzały.
To zabójca! Z Yarikawy!
Zdrajco! Chciałeś dźgnąć Dzito w plecy?
Panie Sakai! Opanuj się. Ten tutaj to przestępca. My mamy honor.
Próbował cię zabić! I zapłaci za tę zbrodnię życiem.
Spójrz mu w oczy i pokaż, że samuraj nie działa w strachu ani gniewie. Odbierz mu życie. Z honorem. Kiedy walczymy, stajemy naprzeciw wroga. A kiedy odbieramy życie, patrzymy mu w oczy z odwagą i szacunkiem. To czyni nas samurajami. Tylko tchórze atakują z ukrycia.
To musiało być ciężkie przeżycie.
Jin. Co jest?
Znajdźmy takę. Nie mogą nas zobaczyć.
Użyj wszystkich zmysłów. Myśl i działaj jak złodziej.
Skupienie. Skupione słyszenie, przepraszam. Daję kilka sekund na przeczytanie. Możecie sobie filmik zastopować. Zobaczymy, czy ktoś jest koło tego Mongoła. Jak nie ma, to on już raczej nie żyje.
Juno, czy to...
Nie. Nie taka.
O, dobrze.
Zapasy i idziemy dalej. Jest jeden. Zapiski i skrzynia. Mongolskie artefakty. Zapasy. Idźmy dalej.
Tam. Więzień.
Taka?
Zobacz. Nie. To nie tak.
Jak się tu dostaliście?
Musimy iść. Porozmawiamy później.
Chodźcie.
Nie zasłużył sobie. Nie skrócę jego męk.
Przy rzece będziemy bezpieczni. Jesteś z kapeluszami?
Już nie. Porzuciłem ich, kiedy zaczęła kończyć się żywność.
Pojmano pana Shimurę. Przydałaby mi się pomoc w ratowaniu go. Szukasz pracy?
Nie. Ale nie wiem, jak inne słomiane kapelusze. Polowali ostatnio na Mongołów w prefekturze Tsutsu na wybrzeżach przy łąkach Kisi.
Tędy. Szukamy mojego brata. To kowal, nazywa się Taka.
Nie znam go, ale transportują tędy sporo więźniów.
Mówiłeś, że przenoszą niewolników. Dokąd?
Mówili o Zatoce Azamo. W ostatniej grupie był kowal. Młody, z brodą. Chyba z Jarikawy.
Obyś miał rację.
Obyście znaleźli tego kowala.
Taka żyje i jest w Azamo.
I tak.
Miasto jest otoczone murem. Wejście tam bez planu tylko zagrozi jego życiu.
Znam kogoś, kto pomoże nam tam wejść.
Znajdź go. Ocalimy Takę, a potem zajmiemy się moim wujem.
Jin. Taka wykuje dla ciebie dowolne narzędzie, gdy tylko będzie wolny. Ale potem odpływamy z wyspy.
Widziałaś, do czego Mongołowie są zdolni. Pan Shimura może ich zatrzymać. Zostań. Pomóż nam odzyskać dom.
Dom jest tam, gdzie Taka i ja. Mam przyjaciela w prefekturze Azamo, przy granicy z Tsutsu.
Tam się spotkamy.
Wiem, że nie było łatwo zerwać z kodeksem.
Zrobiłem, co musiałem.
Dziękuję.
I tak oto kończymy pierwszą misję.
Panie Shimura, zasługujesz na lepszy los. Każ ludziom przestać stawiać opór, a wtedy będziesz wolny.
Nie marnuj mojego czasu. Zabij mnie.
Mm, myślisz, że wszystko już straciłeś, ale twój bratanek wciąż żyje.
Moi ludzie pilnują dróg. Zbudowali obozy przy miastach. Widzą wszystko. W końcu go znajdą.
Pan Sakai będzie walczył do końca. Tak jak ja.
Kochasz go. Tak jak swoich poddanych. Jesteś im ojcem. Chcesz porzucić swoje dzieci.
Nie oddam ci ich w niewolę.
I dopiero teraz kończymy pierwszą misję. A za dwa punkty umiejętności. Jak ktoś, jak ktoś chce, to może to przeczytać. Parowanie. Perfekcyjne parowanie. Możecie sobie przeczytać. Chyba to bym wziął. Nieustępliwe parowanie miecza. No, weźmiemy. I mamy coś w pobliżu, to sobie jeszcze do tego pójdziemy.
Dobry z ciebie.
Lisia norka. Lubię lisie nory. Nasza postać się zmęczyła. A ja też bym się zmęczył.
Pierwsza śmierć w głupi sposób. Jakby co, ta seria nie będzie w ogóle montowana, więc wszystkie moje błędy i to, co się w tym, w tym odcinku wydarzyło, ten błąd sieciowy, czy jak to się tam nazywało, to tego nie usunę. Okej. Jakby... Dobra. Przedłużenie materiału w świetny sposób. Jestem ciekaw, czy w ogóle doskoczę tu. Doskoczyłam? Skakanie w tej grze nie jestem zbyt dobry. A, okej. Do trzech razy sztuka, jak to się mówi. Czy jednak nie do trzech razy sztuka. Fajnie. Dobra. Do czterech razy sztuka. Dziękuję. Wreszcie. O, mamo. Miejsce na talizman się powiększyło. I liska nie ma. Odblokowano miejsce na talizman.
Ciekawe, czy Sensei Ishikawa przeżył inwazję.
I sobie jeszcze liska pogłaszczamy. Jestem ciekaw, co się stanie, jak z nim pójdziemy. Dobra, zostawimy go.
Więc to by było na tyle, moi widzowie, z tego odcinka. Piszcie w komentarzach najlepszy parkour w Polsce, hashtag najlepszy parkour, tak może. Widzimy się w następnych odcinkach. Siemanko, cześć.